Cześć wszystkim. Czwarta część oczywiście ukazała się z małym opóźnieniem spowodowanym tam wieloma różnymi rzeczami, typu na przykład latanie. Natomiast wracamy. Tak jak napomniałem pod koniec części trzeciej, teraz zajmiemy się drugą kategorią stref, mianowicie strefami doraźnymi, znaczy strefami aktywowanymi doraźnie i strefami tymczasowymi. Pierwsza kategoria, czyli te wszystkie C T R-y, M C T R-y i rzeczy temu podobne, były albo aktywne, są albo aktywne stale dwadzieścia cztery godziny na dobę, albo są aktywne wedle ściśle określonego, ogłoszonego harmonogramu. To, o czym my teraz mówimy, jest to cały, nazwijmy to, dynamizm. Są to strefy, które są zdefiniowane w znaczeniu istnieją albo stale, albo tak jak wspomniałem, są tworzone na jakiś tam z góry określony czas. Natomiast sama ich aktywność jest już, no nie jest już określona jakimkolwiek harmonogramem, tylko jest po prostu, można by to nazwać ad hoc, ogłaszana przez coś, co się nazywa A U P, Airspace Usage Plan. I notabene A U P jest to właśnie ta mapa, którą myśmy sobie tutaj bardzo często pokazywali, czyli airspace kropka pansa kropka p l. O tym, jak dokładnie sprawdzać informacje, jakie strefy aktualnie istnieją, jakie strefy są aktywne, będzie w następnej części, a tak naprawdę w szóstej, nie w piątej. Natomiast zanim jeszcze przejdziemy do konkretów, czym się różnią strefy doraźne od stref, znaczy strefy aktywowane doraźnie od stref tymczasowych? Z naszego punktu widzenia może różnica nie jest aż taka wyczuwalna, natomiast strefy aktywowane doraźnie, znaczy strefy aktywowane czasowo są to, w tym rozumieniu, które ja tutaj teraz używam, są to strefy, które zostały ustanowione raz na stałe i one na mapie przestrzeni powietrznej y, istnieją cały czas, ale są domyślnie wyłączone, tak? Dopiero są aktywowane z tym, w tym A U P. I strefy tymczasowe no, funkcjonują trochę na podobnych zasadach, a w zasadzie na tych samych, z taką różnicą, że strefy y, tymczasowe są, y, powiedzmy, ustanawiane na z góry określony czas, czyli dajmy na to, odbywa się jakieś tam, nie wiem, ćwiczenie wojskowe, czy, czy jakieś tam loty testowe czegoś tam, no i jest powiedzmy jakaś tam strefa rezerwowana, czy strefa ćwiczeń, o której też dzisiaj będzie, ustanawiana od powiedzmy pierwszego, strzelam, września do trzydziestego pierwszego października i w ciągu, w przeciągu tych dwóch miesięcy powiedzmy może być aktywna tam, nie wiem, pięć, dziesięć, piętnaście razy w zależności od tego, jak użytkownik, no jakie potrzeby bieżące ma użytkownik, tak?
Czyli strefy, czy to aktywowane doraźnie, czy to, akty-, czy to tymczasowe, mogą być aktywowane, znaczy są aktywowane dynamicznie, powiedzmy doraźnie przez ten Airspace Usage Plan we wskazanych godzinach i to co ważne, we wskazanych yy, zakresach wysokości, co jest ważne, że taka strefa czy T R A, czy T S A, o której my tu zaraz będziemy mówili, niekoniecznie musi być aktywna w całości. To znaczy w takim rzucie powiedzmy z góry patrząc, oczywiście ona jest aktywowana zawsze w całości, czasami powiedzmy jest aktywny jakoś jeden jej sektor, ale to powiedzmy cały sektor, natomiast jeżeli chodzi o wysokość, no to tutaj to już jest, to już jest powiedzmy względem też potrzeb. No więc tak, mamy taki wstęp teoretyczny już za sobą. Wiemy już mniej więcej, o co chodzi z tą dynamiczną aktywacją. No i teraz jak, o jakich strefach dzisiaj będziemy sobie mówili. Wrócimy sobie jeszcze do tej grafiki czeskiej. Mówiliśmy o T M A, mówiliśmy co, co, o C T R-ach. Przepraszam. I teraz yy, z tej mapy co musimy sobie, yy, na co dzisiaj będziemy zwracać uwagę. Aktywowany omezení prostor T S A, czyli strefa T S A, Temporary Segregated Area, T R A, Tempor-, Temporary Reserved Area, czyli strefa tymczasowo rezerwowana, yy, Echo Alpha, Exercise Area, czyli obszar ćwiczeń. <clears throat> A T Z-ów w zasadzie nie będziemy dzisiaj omawiali, ponieważ jest to temat bardzo zawiły, który sobie wydzielę osobno. Yy, M T R-y, Military, yy, Military Road i, i w zasadzie, w zasadzie nawet, no w zasadzie tyle. Zacznę od początku, czyli T S A. Tutaj jak sobie po, zobaczymy mm, tutaj na tą infografikę, e, znaczy na fragment tej infografiki, mamy tutaj przekreśloną sylwetkę jakiegoś tam samolotu ultralekkiego i dwa, mm, no jetfightery, jetfightery, dwa odrzutowce. T S A, czyli Temporary Segregated Area, albo po polsku strefa czasowo wydzielona. Jest to y, taki rodzaj przestrzeni powietrznej w dziewięćdziesięciu w zasadzie chyba w, w polskich warunkach yy, wyłącznie do użytku wojskowego, znaczy tylko wojsko takie strefy posiada. Jest to strefa, która, w której obowiązuje całkowity zakaz lotu dla jakichkolwiek, yy, jakichkolwiek statków powietrznych, za wyjątkiem statków powietrznych yy, no, dysponenta tej strefy, tak, czyli w tym przypadku wojska. Jak to wygląda w praktyce? No, w praktyce wygląda to tak, że jeżeli spojrzymy sobie na taką mapę i ja Tutaj, że ta mapa, którą tutaj widać, czyli strefy lotnicze do flight levelu dziewięćdziesiątego piątego, jest już nieaktualna, tak? Niestety, niestety autor tej strony zmarł, tej autor tej mapy zmarł kilka lat temu. Ona je, nie jest już aktualna, ale ponieważ ona no, cały czas nam pokazuje wszystkie zdefiniowane na tamten czas strefy, to jest mi po prostu wygodniej tutaj, wygodniej tutaj na tej podstawie coś yy, pokazywać. No wracając do, do stref, T, stref T S A, tak? Mamy tutaj na przykład Łask, czyli lotnisko wojskowe w Łasku. Mamy sobie M C T R, mamy sobie M T M A. No i tutaj na południe od tego Łasku jest, są strefy T S A do lotów wojskowych, tak? Do lotów wojskowych, przylegające tak naprawdę do, do tego M C T R-u, no mi się wydaje z wiadomych, z wiadomych powodów. Yy, mamy tutaj na przykład co? Mamy tu na przykład Mińsk Mazowiecki, no i mamy tutaj na Mazurach yy, kilka ogromnych stref T S A, w których właśnie te, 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 te loty wojskowe są odbywane. I to, co ja tutaj powtórę, to, co ja powtó- powiedziałem, powtórę, powtórzę, że strefy T S A są dla nas całkowicie niedostępne i nawet gdyby wojsko miało wolę, yy, chciało, yy, chciało takowe, takową zgodę na lot wydać, to nie ma prawnie takiej możliwości w ogóle, tak? Po prostu tutaj najczęściej odbywają się loty odrzutów, loty z bardzo dużą prędkością, loty naddźwiękowe i po prostu z, z powodów bezpieczeństwa no, y, musi to być musi to być wydzielone, tak? No tutaj, no, jak myślę, łatwo się domyśleć, y, w przypadku odrzutów, no to, no to promień skrętu to, to, to się liczy w milach morskich, tak? I no i nie ma możliwości, żeby, prawda, jakiś tam odrzut lecący, lecący na półtorej macha nagle zauważył jakiś, nie mówię nawet o paralotni, ale chociażby szybowiec, tak? I a propos wysokości. Tutaj mamy to T S A zero dwa Bravo, sektor Bravo i mamy tutaj opis. Minimum od zera stóp, czyli od powierzchni ziemi, do, uwaga, sześćdziesiąt sześć tysięcy stóp, czyli bardzo wysoko. To jest, tak jak powiedziałem, mapa już niestety nieaktualna, nie, nie ten, natomiast jeżeli byśmy sobie tutaj weszli na tak zwany A I P, o którym też będzie potem, i tutaj sobie odrzuć, odznajdziemy tą strefę T S A zero dwa, Czy w zasadzie wedle, wedle nowych oznaczeń E P T S zero dwa B, natomiast powiedzmy T S A zero dwa B, no to równie dobrze mamy tak samo od G N D do flight levelu sześćset sześćdziesiątego. Y, mamy tutaj oczywiście y, współrzędne wierzchołków tego wielokąta i mamy przestrzeń y, niesklasyfikowana, dostępność ograniczona, patrz, uwaga i tak dalej. Tak samo mamy zresztą w większości tutaj w zasadzie, jeżeli byśmy sobie tą tabelę przeglądnęli. Uwagi, podmiot uprawniony posiadający priorytet do rezerwacji, military, military, niesklasyfikowana, niesklasyfikowana, military i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, strefa, ponieważ strefa T S A jest yy, z definicji no, niedostępna dla innych użytkowników wojsk-, yy, niż wojsko tak naprawdę, no to, no to wiadomym jest, że, że w tym przypadku no nie jest, nie, jest całkowicie niesklasyfikowana. Tak, oczywiście tutaj się przewinęła taka tabelka, są jakieś dodatkowe uwagi, że na przykład w niektórych ym, okresach y, dane strefy mogą być y, aktywne tylko w jakimś tam zakresie wysokości, dajmy na to, czyli nie wiem, no od flight, flight levelu dziewięćdziesiątego piątego do sześćset sześćdziesięciu. Natomiast jeżeli byśmy sobie sprawdzili tu, no to mamy na przykład E P T S dwadzieścia dwa i ona jest aktywna od flight levelu dwieście trzydziestego piątego do dwieście siedemdziesiątego piątego. A jeżeli byśmy sobie tą strefę tutaj znaleźli, co oczywiście mi zajmie chwilkę, ponieważ ta tabelka jest bardzo, bardzo duża i tych stref tutaj jest bardzo dużo, dużo. dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa. Tak, dwadzieścia dwa, no to mamy, dajmy na to sto trzydzieści pięć do dwieście siedemdziesiąt pięć. No i dajmy na to nie jest aktywna od flight levelu sto trzydziestego piątego, tylko od dwieście trzydziestego piątego, co właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, oznacza, że strefy T S A niekoniecznie muszą być, czy w ogóle strefy doraźnie aktywowane nie muszą być aktywowane w całym zakresie wysokości. Dobra, mamy ze sobą strefy T S A, podsumowując całkowicie dla nas niedostępne. Przejdźmy sobie do stref T R A, czyli Temporary Reserved Area. I czym się różni segregated, czyli wydzielona od rezerwowanej? Strefa T R A jest to również często, gęsto przestrzeń niesklasyfikowana, natomiast już taka, w której lot może odbyć, w której loty mogą odbywać użytkownicy nie będą, znaczy inni niż no, dysponent, niż, niż, niż podmiot aktywujący tą strefę.
Natomiast do wlotów aktywne T R A wymagana jest, yy, wymagana jest zgoda. No i jeżeli byśmy się jeszcze tu wrócili na tą, tak jak jeszcze raz powtarzam po raz dziesiąty, nie, nieaktualną stref-, nieaktualną mapę, no to popatrzymy sobie na Podkarpacie, tak? Yy, mamy tutaj C T R Jasionka, mamy te wszystkie T M A, no i mamy tutaj mm, cały taki, można powiedzieć, yy, no zakres, czy cały, całą baterię, o tak bym to ładnie nazwał, stref T R A. sześćdziesiąt pięć Delta, Charlie, Bravo, Alfa to są strefy Aeroklubu Jarosławskiego, który jest w Laszkach tutaj, nawet jest tutaj ikonka. No i jeżeli byśmy sobie zobaczyli na mapę obecnie, no to wiadomo, że tych, te strefy aktywne tutaj nie są. Ja sobie tutaj zjadę to do, powiedzmy, jakiejś tam ludzkiej wysokości. Yy, oczywiście wymaga to cierpliwości. Mamy aktywną strefę T R A sześćdziesiąt pięć Alfa, czyli tą, która znajduje się bezpośrednio tutaj w rejonie lotniska. I tutaj, żeby yy, na Laszki, yy, żeby tutaj wykonywać loty na Laszkach, jest wymagana zgoda, no zgoda aeroklubu, tak? Po prostu, żeby te, żeby tutaj na przykład paralotnią wlecieć. No i dlaczego, dlaczego tak jest? No dlatego tak jest, że na lotnisku w Laszkach działa na przykład sekcja spadochronowa. No i myślę, że dla wszystkich jasnym i naturalnym będzie to, że no spadochroniarz skaczący z bardzo dużej wysokości, z trzech do czterech kilometrów, czy my tu mówimy o tandemie, czy my tu mówimy o szko- szkoleniu Acceler- Accelerated Freefall, A F F, czy o jakichś tam zwykłych skokach, no nie ma on zbytnio, że tak powiem, możliwości uniknięcia potencjalnej kolizji z czymś, co by tam sobie, prawda, radośnie poniżej latało, dlatego tworzy się strefę T R A, aby kontrolować i nadzorować, co się dzieje tam, prawda, w środku, w momencie, kiedy no, skaczą spadochroniarze. I jeżeli byśmy sobie tutaj odzoomowali i popatrzyli na to, gdzie sobie, gdzie się te strefy T R A znajdują, no to tutaj jest Mielec, no to standardowo, natomiast w Krośnie mamy strefę spadochronową, jest T R A, tak? W Nowym Targu mamy strefę spadochronową, strefę zrzutu, jest T R A. Tak samo jest w Gliwicach. No w Gliwicach to w ogóle rzekomo jest to jedna z największych stref na Śląsku. Spadochronowych również mamy sobie swoją strefę T R A, prawda? I tutaj też uczulam przed takim trochę, no może powiedzieć, myśleniem na zasadzie, że a jak sobie tutaj, prawda, no przelecę przez to T R A, no ale dobra, no nie będę latał tutaj nad lotniskiem, to się nic nie stanie. Otóż tak, no, znaczy ja zaznaczam, że ja nie jestem spadochroniarzem, natomiast trzeba pamiętać o jednym, że no, spadochron, jaki by nie był, no to jest to urządzenie, które służy do zmniejszania prędkości w spadku swobodnym. On generalnie nie skręca, nie lata, nie hamuje.
Jeżeli wieje jakiś tam sobie gradientowy wiatr, dajmy na to z południa, no to jasne jest, że ten samolot, który leci z wyrzutem, on nie zrzuca tych, nazwijmy to kolokwialnie, glebotłuków nad lotniskiem, tylko dajmy na to wyleci sobie tu na południe, żeby oni z wiatrem dolecieli sobie na lotnisko z powrotem. Dlatego no, o tym też trzeba pamiętać, że może nawet istnieć jakaś tam, prawda, pokusa, żeby sobie tutaj gdzieś tam, nie wiem, kilometr, dwa, trzy, pięć od lotniska przelecieć, ale ponieważ no, spadochroniarze skaczą z bardzo dużej wysokości, z trzech, czterech kilometrów, no to może się okazać, prawda, że gdzieś tu się na takie rzeczy jak lecący spadochroniarz natkniemy, dajmy na to, no, no, no gdzieś w miejscu, w którym no, byśmy się go, można powiedzieć, nie spodziewali. No ale oczywiście strefa T R A niekoniecznie musi być związana z samym lotniskiem, tak? To, to strefa T R A może istnieć, powiedzmy, sama sobie w jakimś tam innym celu. Dajmy na to, tutaj mamy, yy, mamy Brzesko, mamy, mamy Tarnów, yy, no i mamy jakąś tam strefę T R A trzy dwa trzy. Szczerze powiedziawszy nie wiem czyje, natomiast <laughs> jeżeli podmiot aktywowany jest jako Z Z Z Z, no to to są smutni panowie z Czarnej Wołgi, którymi się lepiej, prawda, nie interesować, bo przyślą seryjnego samobójcę jeszcze, prawda? Tutaj no coś takiego się po prostu dzieje. Dlatego też tak podsumowując, strefy T R A niekoniecznie są, tak samo zresztą jak T S A, niekoniecznie są związane z jakimś tam jednym konkretnym obiektem, jakby powiedzieć, lotniczym na ziemi w znaczeniu lotniskiem. Czyli tak, strefa T S A, zakaz całkowity wlotu pod żadnym, prawda, nie ma od tego żadnych wyjątków. Strefa T R A, najczęściej strefa cywilna, często strefa cywilna, do której wlot jest możliwy w momencie uzyskania zgody no, użytkownika, dysponenta tej przestrzeni powietrznej. Oczywiście użytkownik może się równie dobrze nie zgodzić, nie ma obowiązku się wyrażać takiej zgody i jeżeli takiej zgody odmówi, no to też tu, prawda, no będzie czysty, w sensie tam się, że tak powiem, nic z tego powodu nikomu nie stanie. Oprócz tego, że paralotniarz sobie nie polata. Idąc dalej, strefy aktywowane doraźnie. M R T, czyli Military Road, tak? Tak jak tutaj widać, M R T są to strefy niskich lotów, ponieważ no tak, na przykład mamy tutaj M R T dziesięć, prawdopodobnie już, już trochę, trochę te, w tym momencie, w tym momencie te, te M R T trochę wyglądają inaczej, natomiast jak już mówiłem, to jest mapa nieaktualna. Mamy od zera stóp do dwa tysiące sto stóp, tak? Stała trasa lotnictwa wojskowego aktywowana w A U P, tak? Czyli ona jest tutaj ustanowiona na stałe, jest, można powiedzieć, przyklepana, ale wojsko sobie ją aktywuje w momencie, w którym jest, yy, jest taka potrzeba, w której po prostu oni, w którym wojsko jakieś tam swoje operacje przeprowadza. Jeżeli byśmy sobie tu popatrzyli na, na taki półno-, północny zachód Polski, to tutaj to już jest w ogóle Szał pał, tych stref jest bardzo dużo, natomiast no one w większości na całe nasze szczęście, zwłaszcza w weekendy, nie są aktywne. Jeżeli są aktywne, to powiedzmy w tygodniu, w różnych porach yy, i nie wszystkie naraz, wiadomo, no, to są strefy dolotowe do jakichś tam poligonów, strefy łączące jedno lotnisko wojskowe z drugim lotniskiem wojskowym, yy, prawda? Ale no, głównym mianownikiem, głównym mianownikiem tego, tych wszystkich M R T jest to, że to są strefy zaczynające się całkowicie od ziemi i sięgające bardzo nisko, ponieważ to są strefy przeznaczone do lotów niskich, no, które powiedzmy normalnie są nie do końca zgodne z prawem ze względu na minimalne wysokości lotu i minima V F R. No ale wojsko też musi ćwiczyć w różnych tam warunkach, dlatego to jest taki, można powiedzieć, no może nie gangsterski chwyt. Tu taki mały cytat do takiego filmu jak Nocna Zmiana z dziewięćdziesiątego drugiego roku, nieważne zresztą, tylko po prostu no takie powiedzmy wydzielenie, że, że nawet jeżeli tam w nocy będzie jakiś wojskowy statek powietrzny latał, no to wiadomo, że na nic się tam nie natknie, bo często to są nawet jakieś loty z użyciem noktowizorów i tak dalej, gdzie pilot też nie ma jakiejś tam dużej możliwości obserwacji. I w aktywną strefę M R T w zasadzie nie wolno paralotniarzowi wlatywać, jest to strefa dla nas niedostępna. Generalnie no nie jest do końca powiedziane, czy wojsko może wyrazić na zgodę na wlot, czy nie. Natomiast no, ogólnie raczej to nie ma zastosowania, ponieważ no, w momencie, kiedy M R T jest aktywna, no to najczęściej wojsko już coś tam robi, tak? No czasami się można próbować jakoś, nie wiem, dogadywać, prosić i tak dalej, ale no, no dla pilotów swobodnych może te M R T nie są jakoś tam bardzo przeszkodą, ponieważ jeżeli byśmy sobie tu zobaczyli, to jest to strefa bardzo, yy, bardzo, bardzo wąska, ona jest długa, ale wąska, sięga bardzo nisko, tysiąc osiemset stóp, czyli to jest tam powiedzmy jakieś czterysta pięćset metrów nad poziom yy, morza, także spokojnie można sobie swobodnie yy, nad nią przelecieć. Ja zakładam, że jeżeli już ktoś tam powiedzmy lata cokolwiek przelotowo, no to na tyle, na tyle powiedzmy temat ogarnia, że, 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 że będzie w stanie sobie zaplanować, jak to ominąć. Natomiast jeżeli sobie popatrzymy na obecne wykorzystywanie, powłączamy sobie wszystkie te o, o, dynamiczne obiekty, no to tutaj no nie ma nic, tak? No, no, no na razie przynajmniej, no bo jest weekend, jest jedenastego lipca, w zasadzie no niedziela w nocy, no to, no to na razie nic nie jest tutaj aktywne. Idąc dalej, yy, Eco Alpha. Eco Alpha, czyli Exercise Area, czyli strefa ćwiczeń. Jest to coś bardzo podobnego do T R A, z tym, że o ile T R A jest to obiekt ustanowiony na stałe, który jest po prostu yy, aktywowany, kiedy jest potrzebny, no to Eco Alpha jest to strefa tymczasowa, która jest ustanowiona na nie dłużej niż trzy miesiące, ponieważ tutaj te trzy miesiące są, jest jakimś tam takim, powiedzmy, ustawowym, ustawową granicą pomiędzy ograniczeniami na, trwałymi, czyli na okres powyżej trzech miesięcy i do trzech miesięcy. Eco Alpha obecnie pojawia się, można powiedzieć, dosyć rzadko, natomiast wcześniej, bo teraz, znaczy do, do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że obecnie nawet T R A jest po prostu tworzone na okres do trzech miesięcy, natomiast wcześniej tych stref Eco Alpha żeśmy trochę mieli. No i na przykład tutaj y, mamy sobie co? Mamy sobie, no dajmy na to jakieś tam, y, może niekoniecznie lotnisko wojskowe, choć to może też, no ale mamy tutaj, co mamy? Piłę? Nie, no tutaj mamy T R A. Natomiast, o, dobra, jak jesteśmy tutaj przy tym, proszę bardzo, Eco Alpha trzydzieści osiem Kiejkuty, tak? Yy, no to mi się wydaje, że co jest w Kiejkutach, to wszyscy wiedzą, zresztą swego czasu, yy, swego czasu, że tak powiem, Andrzej Lepper tam, prawda, dużo na ten temat mówił, no teraz Andrzeja Leppera już niestety z nami nie ma, także może nie będziemy się nad samymi Kiejkutami rozwodzić, natomiast Eco Alpha, czyli Exercise Area, jest to strefa, w której są przy, przy, e, przeprowadzane jakieś tam ćwiczenia, niekoniecznie wojskowe, ponieważ no, mogą tam być równie dobrze ćwiczenia no, cywilne, natomiast no, ogólną właściwością jest to, że strefa Eco Alpha jest to strefa, do której nie wolno wlatywać w momencie, kiedy się nie ma zgody jego dysponenta. No tutaj w tym przypadku Eco Alpha trzydzieści osiem Kiejkuty, bla bla bla, rejon ograniczeń lotów, co nie do końca współgra z tym, czym jest Eco Alpha, natomiast właśnie między innymi z tego powodu w pewnym momencie to Eco Alpha w dużej części zostały pozamienione albo na T R A, albo po prostu na strefy zakazane, ponieważ no, takie użycie tej strefy jest nie do końca właściwe, natomiast do naszych celów tego tłumaczenia jest tutaj wystarczające, tak? Loty lotnictwa państwowego, ratownicze, bla, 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 bla i tak dalej. I Eco Alpha też W tym momencie jest aktywowana w większości przypadków z A U P, tak? Tak ten, tak ten temat wygląda. Czyli mamy tak, mamy ze sobą strefę T S A, mamy ze sobą strefę T R A, M T R-y, Eco Alpha. A T Z-y sobie na razie odpuścimy, ponieważ no A T Z-y są tutaj tematem bardzo takim, bym to powiedział, zawiłym i no e, wyciągnę sobie to do osobnego, e, osobnej części. Podsumowując, T S A, czyli strefa, do której nikt absolutnie oprócz wojska wlatywać nie może i od tego nie ma żadnego wyjątku. T R A jest to strefa najczęściej cywilna, choć niekoniecznie, do której paralotnia może wlecieć, jeżeli ma zgodę operatora tej strefy. M T R to jest niska, wąska strefa tuż przy powierzchni ziemi, w której odbywają się loty wojskowe i paralotnia tutaj w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków wlatywać również też nie może. I strefa Eco Alpha, czyli mówiąc w uproszczeniu T R A, tylko ustanowione na czas krótszy niż trzy miesiące. Czas krótszy niż trzy miesiące. Natomiast obecnie, tak jak wspomniałem, przy obecnym powiedzmy modelu zarządzania przestrzenią powietrzną, jeżeli byśmy to tak nazwali, no to te strefy Eco Alpha powstają no niezwykle rzadko. Najczęściej zamiast Eco Alpha robi się po prostu też strefę T R A tymczasową. Do stref doraźnych, aktywowanych doraźnie też mogą należeć strefy P albo strefy D, o których mówiliśmy sobie odcinek wcześniej i są to wtedy strefy, które są na przykład ustanowione nad jakimś tam poligonem, nad którym powiedzmy no jakieś tam ćwiczenia odbywają się tylko w, powiedzmy od do, tak? No nie ma tam, nie wiem, jednostki y, wojskowej w znaczeniu poligon, no to jest tylko obszar, w którym się odbywają ćwiczenia, tak? Tam na co dzień no nie znajduje się super tajna broń, którą będziemy się bronić przez, przed inwazją cywilizacji śmierci z Niemiec, tylko po prostu no wojsko przyjeżdża, wojsko ćwiczy, no wojsko sobie jedzie, prawda, z powrotem, no i ten obszar jest dostępny z powrotem dla, dla, dla innych, dla cywilnych użytkowników. Natomiast tutaj uczulam i podkreślam, że część stref P i D jest aktywowana całodobowo, a część stref P i D, czyli Prohibited i Dangerous, jest aktywowana z A U P i tutaj trzeba na to zwracać bacznie uwagę, żeby się po prostu gdzieś tam nie naciąć, ponieważ tak jak wspomniałem, no w momencie, kiedy jest, dajmy na to tutaj w Nowej Dębie No to najczęściej się tam odbywają jakieś tam, prawda, strzelania ostrą amunicją i tak dalej. To jest już naprawdę miejsce, gdzie, gdzie paralotnia być zdecydowanie nie powinna, natomiast strefa R, czyli Restricted, najczęściej działa już całodobowo, choć też nie do końca, ponieważ jeżeli byśmy sobie przypomnieli, no tutaj na tej mapie tego nie ma, ale chociażby to, co się działo przy okazji Światowych Dni Młodzieży, kiedy tutaj, prawda, ładnie nad Krakowem była taka ogromna strefa promieniu bodajże stu mil morskich, czy pięćdziesięciu mil morskich, która zahaczała tutaj, prawda, o, o cały Beskid, Beskid Wyspowy i tak dalej, no gdzie, gdzie nawet Tamarze, prawda, Dudek odmówiono przeprowadzania zlotów, prawda, na Jaworzynce, jakoby kursanci Tamary zlatujący z Jaworzynki stanowili istotne zagrożenie dla porządku prawnego i ustroju, prawda, naszego wspaniałego kraju, kościoła i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, no ale no już tam kończąc takie, prawda, uszczypliwości, tak bym to powiedział, no to tak jak wspomniałem, no strefy R czasami mogą też być strefami tymczasowymi wprowadzanymi na jakieś tam, prawda, okoliczności, chociażby, nie wiem, osiemdziesiąta rocznica wybuchu drugiej wojny światowej, gdzie na tą okoliczność powstała strefa R sto czterdzieści, w której, no, ale to było akurat ze względu na chociażby pokazy, które, które, które tam i różne uroczystości też państwowe, no ale też pokazy lotnicze, wojskowe oczywiście, no i tam, tam już tam powiedzmy to ograniczenie było jakoś tam bardziej, powiedzmy, no bardziej umotywowane, bardziej, bardziej potrzebne. Na tym na razie koniec. To była część czwarta. W piątej części omówimy sobie dokładnie właśnie, jak sprawdzać aktywność tych stref, czyli omówimy sobie A U P, A I P, NOTAM i w zasadzie tyle. W szóstej części omówimy sobie A T Z-y, ponieważ A T Z-y są takim tematem, z którym my mamy bardzo dużo do czynienia, to jest też strefa aktywna doraźnie. Natomiast żeby tam, prawda, już się skupić tylko na tym jednym zagadnieniu, to sobie to wydzielimy i, i powiemy sobie o tym osobno.